Hej widzowie, to kolejny odcinek na moim kanale i dzisiaj gramy w Stick War Legacy. Lecimy na nich! No ci już głupich łuczników się wyposażyli. Hop. Po Sparta... Spartana. Ogonią mnie, dzikusy. O. Miecznicy są kozaccy teraz. W takim miejscu się opyla. Przy tym deszczu strzał. Turniej ogólnie. A my już się do ich posągu dowaliliśmy i teraz nie odpuścimy. Walimy w nich. Oho, przybiegli. Jakąś armię sobie niby sprawili. O, zobaczcie, jak się tnie ich. Co robi ten jeden miecznik. O, nadchodzą. Coś tam mają za armię. A, wy tam walczcie z... Serio? Jej! Dobra. Ty, ty, ty. Ulepszamy najpierw jego łucznika, teraz ty. Kogo, co jeszcze mogę ulepszyć? Ty. Gigantem nie gram. Na wszelki wypadek, gdyby mi się do posągu dobrali, to po prostu. Ile mógłbym tak do Spartanu? dwadzieścia? Ale osiemnaście. Z bohaterskich mieczników musimy zrobić miejsce. Dobra, zrobimy pauzę. Aha, nadchodzą. Idziemy do boju. Tak się właśnie robi Gianta od pleców. Ja go pokonam w parę sekund.
Najważniejsze jest to, żeby unikać jego uderzeń. Zobaczcie. Pyk teraz w plecy. Jeden już leży. Szybko, szybko, szybko. Dobra. O, udało mu się. Zobaczcie, my jesteśmy tak naprawdę teraz z dwóch stron. Ma, na maga idę. Tak. Zostaw mnie, ty malutki. Kolejny grubas. Nadchodzi. Wróciłem, elo. A ja to robię od pleców jak zawsze. Co on próbuje zrobić? On się kręci. On chciał pewnie teama jak Brawlu. A więc to tak się teraz wygrywa? Tak, teraz tak się wygrywa. Eee. Powalczymy. O kurczę, ale leżę. Coś uderzam, ale ja ca cały czas nie wiem co. O, giant, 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 giant. Ale on ma teraz dobre, dobre ustawienie. Uciekamy. Co ty próbujesz zrobić? O, elo. O. O. Trz. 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 Zabity giant. Zabity tak naprawdę poświęcił się, ale przynajmniej zrobił wyzwanie. Teraz jakiegoś miecznika potrzebuję. Okej. Bo armię mam już dosyć dużą. Wszystko. O, uwaga. Trz, trz, trz. I oczywiście ja jestem miecznikiem. Nie, zostawcie mnie, ja muszę. On to przeżyje. On to zrobi. On jest mistrzem tej wojny. Zobaczcie, co on robi. Zobaczcie, on podskoczy do takiego górnika i co mu zrobią ci górnicy. O, posąg mu coś zrobił. Jak my go zabiliśmy szybciutko. Parę sekund. Oj, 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 niszczyłem posąg. Ja dalej żyję. O nie, ja już nie żyję. Niszczymy. <coughs> Ale dobra.